Ua, wstałem właśnie. Ciekawe, co to za świat, bo obudziłem się w innym świecie niż wtedy byłem.
Siema, jestem Kasper, a to kolejny odcinek na tym kanale z Fortnite, ratowanie świata, Save the World. Nie nagrałem już tych filmów, bo mi się po prostu nie chciało, nie wiedziałem w tym sensu, bo
Gryzo.
Patrzcie, ile zrobiliście w ostatnim miesiącu.
I powiem od razu tak. Nie będę owijał, nie będę cenzurował swojego słownictwa. Rozpierdoliliście ten system!
W trakcie tego, jak ja będę wykonywać ten mój linoryt, no to w tle będę Wam opowiadać o tym, jak
Nagram. Jak tak, po tym filmie będzie pięć łapek w górę, pojawia się ten. Jak po tym będzie dziesięć łapek w górę, pojawia się porównanie procesorów. Chyba że tak szybko wbijecie, że film jeszcze nie, nie będzie gotowy, to po prostu go opublikuję tak szybko, jak się tylko da.
Cześć. Dzisiaj jest środa, godzina siódma dwadzieścia. Idę kolejny raz oddać krew. Krwi się nie wyprodukuje, a jest potrzebne dla drugiego człowieka. Ja tak naprawdę robię to dla czekolady.
Nie, no ja wam powiem, co spotkamy. Przyjdziecie na plażę, z której widać wyspę z zamkiem, w której kiedyś mieszkał książę. Był nieszczęśliwy, bo go rzuciła księżniczka.
Nie widzę tego zamku.
Bo on jest tam daleko.
Nie będę odznaczał. Nie będę odznaczał tych, co mam nieodznaczone. Tak, tak, stosujemy to, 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 to.
No siema, siema, ja jestem Game... Y, przepraszam, Tresok Adisok. Oj, ładuję? Ładuję. I dzisiaj patrzcie normalnie, kurczę, co ja tu mam.
Gra, w którą zagrywałem się z rodzeństwem, nawet z tatą. Graliśmy przez kabel LAN. To były te czasy, kiedy internet tak nie był powszechny.
Siemandero.
Jak widzicie za mną jakieś mury, budynki, ale tak, także jest rzeka w tle.
Jesteśmy na jednej z pięknych lubelskich rzek. Jak widać, rzeczka bardzo ładna.
No jak się pewnie domyślacie, to będzie street fishing. Ten piasek mieszamy. Zaraz zobaczycie, co się stanie.
Lepiej zastosować farbę offsetową. Kiedy już ta farba zostanie naniesiona, no to musimy przyłożyć kartkę, odbić wzór.
Stoi taki pod pięćdziesiąt w nurcie, o.
No, pięćdziesiąt dziewięć. Szybko wypuszczony, szybko poszedł. Niecałe pół godziny, a na koncie dwa szczupaki.
Słuchajcie, nie chcę was widzieć wpadających do tego ognia, okej? Nie chodzimy między talerzami.
Dobra, słuchajcie, jest teraz, y, krótko mówiąc, wielka wyżerka.
Ogień, dobrze? Proszę was. Bo nie chcąc wpaść w talerz, wpadniecie w ogień.
Dzieciaki, dzieciaki troszeczkę już wiedzy tutaj y, od nas się dowiedziały troszeczkę.
Dobrze? Bruno?
No i to by było na tyle. Ja się już z wami żegnam. Siema.